Ma tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa w dzisiejszym odcinku. Chłopie, gdzie ty jesteś? O, tutaj. Dokładnie, oswoiłem sobie pieska i na tak zwaną wisienkę na torcie zostawiłem sobie projekt w naszej podziemno-wodnej piramidzie. No i jak widzicie, mam troszeczkę surowych rybek, a to dlatego, gdyż będę sobie oswajał koty w wiosce i czekajcie. Gdzie one są? Tak, mamy tutaj bestię już z sześćdziesiątego czwartego odcinka. Yy, no. O, są koty. Nie możemy bez problemu. Czekaj, czekaj. O, oswoić jest. Oswoiliśmy sobie. Wow. Tego chyba nie ka- nakarmimy. Jak to jest twoje dziecko, to jest ono agresywne. Dobra. Póki co lecimy sobie do głównego. A. Nie mamy elytry. Aha. Bo zginąłem przed chwilą, chyba nie wziąłem itemu. Nieważne, przejdziemy sobie piechotą do głównego projektu na tym odcineczku, czyli... Dobra, nie będę wam podpowiadał. Jeśli ktoś dobrze oglądał, to pewnie ws- wspomina z odcinka. A nie mamy elytry. Co, ja ślepy byłem? <laughs> O co chodzi? Dobra. Dobra. No to sobie lecimy. Sruch w górę. Nie wiem, czemu nie zauważyłem, że mamy elytry. Dobra. I teraz to od razu fajnie. Stare projekty, dżunglowa wioska. Takie, powiedzmy, zwiedzanie. Mamy naszą piramidkę i w tej piramidce, jak zwykle, będzie kolejny super, mega nowy projekt. No. Czekajcie, gdzie to było? Tam mam dziurę. Oczywiście muszę zniszczyć sobie. Czekajcie. Yy. O, jest. Wchodzimy sobie. Jep. Kurde, dream. I mamy tutaj taki oto domek. Może tak nie za ładny, jak się na to patrzy, tak po prostu. Ale jak wejdziemy do środka, to... Przepraszam, kopałem sobie tutaj, wychodziłem. No to was od razu wnętrzem zaskoczy. Mamy tutaj takie wieszaki. Jest to przedpokój. Mamy tutaj, wiecie, różne wieszaki, różne na ubrania. Rzeczy tutaj mamy shulker boxa, skrzynkę na to.
Tutaj mamy tak jakby pokój troszeczkę żeński, coś. Tutaj mamy taki bardzo klimatyczny akwarium, takie se, ale jedyne mogłem tutaj pomieścić. Biblioteczkę, no i główkę smoka. Kilka tutaj przedmiotami codziennego użytku zapełniłem tutaj, no. No i myślę, że jest klimatycznie. Łazienka, to jest troszeczkę narobione w kibelku. No. O, nie powinniście tego widzieć. Tutaj mamy oczywiście prysznic. Tutaj woda nie leci, co się dzieje. No i ten domek właściwie w środku willę. No to sobie zwiedzimy. Tutaj mamy wejście na taki, taki po prostu pokój. Tutaj mamy wejście na strych. No i jak na strych, to powiedzcie, że dobrze się to prezentuje. Chciałem wam jeszcze... Kurde, pajęczyna. Trzeba uważać, jak się schodzi. E, tutaj mamy tak jakby wyłączniki światła, co jest mega genialne. Po prostu sobie wyłączamy światło. Wyłączamy, nie wyłączamy. Dobra. Tutaj mamy kitchen, czyli kuchnię. No i tutaj takie obrazy, stoliki. Tutaj mamy ciasto. Och, mogę zjeść, nie jestem głodny. No. Wędzarka i naturalnie wszystko, co można sobie wziąć, zeżreć. Yy. No i chyba tyle, tyle i byłoby bla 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 z, z projektów. Obejrzyjcie chociaż poprzedni odcinek. W kolejnym, właściwie nie wiem czy jutro, ale w okresie pięciu dni. Być może, ale mówię być może, pod wielkim znakiem zapytania, że będzie to jutro. Tutaj przyjdzie czas na Deep Dark. Dokładnie tak. Będzie się dużo działo. No i oczywiście żabki, namorzyny, aleje i tak dalej, inne nowości z jeden dziewiętnaście. Oczywiście nie pogardzę nowym drewnem. Użyję go w jakimś tam projekcie. Dobra. Trzymajcie się, siemanko i cześć.